Czy to już będzie stałe miejsce wicepremiera Jarosława Kaczyńskiego podczas posiedzeń?
Tego nie wiem, ale to pokazuje, że Jarosław Kaczyński, który jest najbardziej wpływowym politykiem obozu rządowego, zresztą chyba najbardziej wpływowym politykiem w Polsce, najważniejszym politykiem w Polsce, no, przyszedł do rządu, żeby ten rząd wzmocnić, żeby wzmocnić pozycję premiera, żeby wzmocnić decyzyjność i uważam, że to zdjęcie było jak gdyby zaplanowane świadomie, żeby wysłać pewien sygnał.
Czyli chcieliście w takim razie wysłać jasny, czytelny sygnał do wszystkich wyborców. Zobaczcie, kto tutaj rządzi.
Trochę tak jest, wydaje mi się, i jest to sygnał, że rząd jest wzmocniony Jarosławem Kaczyńskim, bo i tak to sobie wyobrażam, że decyzje rządu będą mocniejsze, pozycja Jarosława jest niepodważalna i wejście go jako wicepremiera, jedynego wicepremiera do rządu, to jest wzmocnienie w szczególności sfery bezpieczeństwa, bo Jarosław Kaczyński zawsze zajmował się sferą bezpieczeństwa w rządzie i to jest taki sygnał wysłany zarówno do wyborców, jak i do wszystkich polityków partii rządzącej.
No dobrze, panie ministrze, ale to w takim razie ktoś może zapytać, dlaczego Jarosław Kaczyński nie został premierem? Bo patrząc nawet na ten obrazek, no można się zastanawiać, kto jest szefem rządu.
Ja powiem tak, szefem rządu jest pan premier Mateusz Morawiecki, jest bardzo dobrym szefem rządu, odpowiada za sprawy zagraniczne, polityczne, za sprawy gospodarcze w dużym stopniu.
Panie ministrze, to troszkę przeczy temu, co pan powiedział przed chwilą.
Nie, no,
Najważniejszą osobą jest Jarosław Kaczyński.
nie.
Stąd pytanie, może w takim razie prezes PiS powinien zostać premierem?
Najważniejszą osobą, jak gdyby najbardziej wpływową osobą sceny politycznej jest Jarosław Kaczyński i jego wejście do rządu wzmacnia ten rząd, jeżeli najbardziej wpływowa osoba jest w rządzie. Ja powiem tak, ale panie redaktorze, no, naprawdę nie szukajmy problemu tam, gdzie go nie ma.
Panie ministrze, ale... Aha.
Rząd będzie i mówi cały czas jednym głosem, nie ma tutaj rozdźwięków, a jeżeli były jakieś rozdźwięki, to pojawienie się Jarosława Kaczyńskiego w rządzie stwarza, że tych rozdźwięków żadnych nie będzie.
Czyli oprócz wyborców, rozumiem, jest to też sygnał na przykład dla Zbigniewa Ziobry, który, no to nie jest tajemnicą, w zgodzie z Mateuszem Morawieckim nie żyje.
Wie pan co, my żeśmy w Bogatyni wysłali... My żeśmy w Bogatyni wysłali taki jasny, czytelny sygnał do naszych wyborców i do naszych członków, także do naszych koalicjantów. Jesteśmy razem, idziemy, traktujemy wszystkich koalicjantów.
Czyli chowamy wszystko pod dywan,
Nie, nie chowamy, nie, panie redaktorze, ale
a mocną ręką trzyma to Jarosław Kaczyński.
mocną ręką trzyma to Jarosław Kaczyński, z tym się zgadzam, natomiast traktujemy poważnie naszych koalicjantów, w odróżnieniu od Donalda Tuska, który, jak pamięta pan, marsz 4 czerwca swoich koalicjantów potraktował w ten sposób, że dzisiaj pikują w sondażach i nie mieli nawet możliwości wejścia na scenę, żeby cokolwiek powiedzieć. My traktujemy swoich koalicjantów mocno, ale spina tę całą Zjednoczoną Prawicę Jarosław Kaczyński. I to jest mocny sygnał.
Panie ministrze, czy jeśli to Jarosław Kaczyński jest tą najważniejszą osobą w waszym obozie, jak pan mówi, nie tylko, czy powinno dojść do debaty Jarosława Kaczyńskiego z Donaldem Tuskiem w tej kampanii?
Ja myślę, że kampania będzie obfitowała w debatę i myślę, że
Chodzi mi o tę konkretną, Jarosław Kaczyński kontra Donald Tusk.
Ja myślę, że Donald Tusk by się na taką debatę nie zgodził, bo tą debatę...
Wręcz przeciwnie, no, te sygnały, które docierają z Platformy Obywatelskiej, świadczą o tym, że jak najbardziej.
Nie sądzę. Ja powiem tak. Znaczy, sygnały, które docierają z Platformy Obywatelskiej, nie są często zbudowane na prawdzie.
Wczoraj tutaj na pana miejscu siedział.
Znaczy, jest to partia, która posługuje się nieprawdą w życiu publicznym, posługuje się fałszywymi danymi, nieprawdziwymi rzeczami.
Uważa pan, że Donald Tusk nie chce debaty z Jarosławem Kaczyńskim po 2007 roku, kiedy doszło do takiej debaty, z której Donald Tusk był bardzo zadowolony?
Donald... Wie pan co, nie wiem, czy Donald Tusk, nie słyszałem z jego ust takich deklaracji. Jestem przekonany, że w bezpośredniej konfrontacji nie ma szans.
Była propozycja, panie ministrze.
Czy z Jarosławem Kaczyńskim, czy z Mateuszem Morawieckim.
Z
Ja powiem tak, Donaldowi Tuskowi.
Mateuszem Morawieckim chce debatować Borys Budka, który tutaj siedział wczoraj na pana miejscu i mówił, ja chętnie z premierem Mateuszem Morawieckim podebatuję, startując z tego samego okręgu.
Oczywiście. Bardzo.
Natomiast jeżeli chodzi o debatę liderów, Donald Tusk, Jarosław Kaczyński.
Ja powiem tak. Borys Budka to mógłby, przepraszam, no nie sięga nawet do połowy klasy politycznej pana premiera Mateusza Morawieckiego i myślę, że premier by nie chciał rozmawiać z kimś, kto jest naprawdę takim lekkim hejterem politycznym i krzykaczem, bo tak można określić Borysa Budka. Natomiast na pewno będą poważne debaty polityczne i Prawo i Sprawiedliwość tych debat się absolutnie nie boi. Jestem przekonany, że zarówno Mateusz Morawiecki, jak i Jarosław Kaczyński nie mieliby z tym problemu i
Czy na najbliższym posiedzeniu Sejmu będzie gotowy wniosek w sprawie referendum migracyjnego?
nie zajmuję się tą sprawą, ale jestem przekonany, że czas, żeby zająć się tą sprawą i myślę, że będą przygotowane rozwiązania ustawowe, które sprawią, że Sejm będzie mógł lada chwila przyjąć projekt referendum i go ogłosić.
A kiedy miałoby się odbyć to referendum? Razem z wyborami czy wcześniej?
Jestem przekonany, że najlepszym wyborem terminu to jest razem z wyborami. To jest kwestia także pewnej ekonomii, żeby będzie to po prostu sporo taniej. Mamy w Polsce wybory samorządowe, gdzie się głosuje na burmistrza, do Rady Gminy, Rady Powiatu, Rady do Sejmiku, czyli 4 karty. A w przypadku połączenia referendum z wyborami parlamentarnymi mielibyśmy jedną kartę, dużą planszę na głosowania do parlamentu, jedną do Senatu i jedną kartę referendalną.
Tylko wie pan, że procedury są różne, są różne komisje, trzeba by to wszystko uporządkować i wcześniej przygotować grunt prawny.
Jestem przekonany, że oczywiście trzeba to wykonać i będzie to z korzyścią zarówno dla polskiej demokracji, jak i dla polskiej ekonomii, bo będzie to rozwiązanie sporo tańsze.
Czyli rozumiem, na tych lipcowych posiedzeniach Sejmu, będą ich trzy, jeśli dobrze pamiętam, właśnie wtedy będziecie proponować te przepisy, żeby ujednolicić komisje, jak rozumiem, tak?
To będzie czas, żeby to zrobić.
I do wyborów parlamentarnych, i te referendalne.
To będzie czas, żeby to zrobić, ale chciałbym podkreślić jedną rzecz, nie pracuję bezpośrednio przy tym i nie znam tutaj szczegółów, ani nie znam szczegółowego timingu, ale trzeba będzie przyjąć rozwiązania, które pozwolą na to.
A jak powinno brzmieć pytanie?
Czy to będzie jedno pytanie tylko?
Ja jestem zwolennikiem tego, żeby na pewno było to jedno pytanie i myślę, że powinniśmy jeszcze przeprowadzić debatę i zastanowić się jeszcze przy okazji referendum, nie zapytać jeszcze o inne rzeczy, ale jeżeli pan chce mnie zapytać, jakie jeszcze powinny być pytania, to nie jestem w stanie dzisiaj czegoś takiego powiedzieć, ale być może to warto wykorzystać ten czas, zastanowić się, przeprowadzić różne konsultacje, także z prezydentem, żeby zapytać się o inne sprawy, jak chociażby sprawy klimatyczne, chociażby, to ja mówię bardzo ogólnie i bardzo szeroko, jak chociażby o kwestie, prawda, węgla i tak dalej, i tak dalej.
Fit for 55?
To są sprawy ważne dla Polski, ważne dla przyszłości Polski, ale także to są sprawy,
Czyli tu, rozumiem, sprawa jest jeszcze otwarta odnośnie tych kolejnych pytań, oprócz tego dotyczących relokacji.
na pewno musi być sprawy dotyczące przymusowej relokacji. Co do tego nie ma wątpliwości. Myślę, że sprawa jest nierozstrzygnięta jeszcze, czy to będzie jedno pytanie, czy to będzie więcej pytań. Ja uważam, że niewykluczone, że chociaż nie mam takiej wiedzy, to jest moja, jak gdyby moja prywatna opinia jako posła Macieja Wąsika, że można rozważyć także inne pytanie dotyczące ważkich spraw, nie tylko Unii Europejskiej.
Po co w takim razie to referendum, pyta opozycja, skoro wystarczy, że złożymy wniosek o wyłączenie nas z obowiązku przyjmowania migrantów z relokacji ze względu na presję migracyjną, bo przyjęliśmy przecież grubo ponad milion uchodźców z Ukrainy. Po co w takim razie referendum, jeżeli wystarczy prosty wniosek i z tej relokacji będziemy wyłączeni?
Ale to jest kwestia suwerenności. Ale to jest kwestia suwerenności, panie redaktorze. Sprawy migracyjne są to suwerenne decyzje, należą do suwerennych decyzji państw członkowskich. I my chcemy utrzymać tą sytuację. A Komisja Europejska proponuje nam, zgódźcie się na pakt migracyjny, a później złóżcie wniosek, żebyśmy my mogli wam wydać zgodę na to, żebyście nie przyjmowali obowiązkowych kwot.
Panie ministrze, ale jesteśmy członkami Unii Europejskiej.
Ale jesteśmy członkami Unii Europejskiej i pewne są zasady i są traktaty. Dlaczego Komisja Europejska coraz to poszerza swoje uprawnienia pozatraktatowo? A dlaczego mamy liczyć na to, że Komisja Europejska się zgodzi? Przecież, przepraszam, w Polsce rządzi Prawo i Sprawiedliwość, a w Unii Europejskiej rządzi kto? Europejska Partia Ludowa, tak? Manfred Weber mówi nam, że będzie nam jakąś zaporę ogniową ustawiał. Jest zwolennikiem Ursuli von der Leyen, prawda, ogromnym promotorem jej. I co, mamy liczyć, że nasz przeciwnik polityczny, który wspiera Donalda Tuska bardzo mocno, ostatnio zadeklarował to.
No ale jak ma nie wspierać, panie ministrze, jeżeli są w jednej partii europejskiej?
No właśnie, ale no to dlaczego mamy liczyć, że rządząca Prawa i Sprawiedliwość, a będziemy rządzić jeszcze następną kadencję, panie redaktorze, będą liczyć na przychylność Manfreda Webera i Ursuli von der Leyen?
Donald Tusk i Manfred Weber są w jednej partii europejskiej. Ale Manfred Weber nie jest przedstawicielem żadnej instytucji w Unii Europejskiej.
Nie. Ale jest bardzo mocno umocowanym politykiem CDU i jest szefem partii rządzącej w Unii Europejskiej.
Ani Komisji Europejskiej. Wy też należycie,
Rozumie pan te mechanizmy polityczne?
wy też należycie do partyjnej frakcji w Unii Europejskiej.
Ja powiem tak, to jest kwestia suwerenności. My nie chcemy prosić Komisji Europejskiej o zgodę na coś, skoro mamy pełne prawo do zablokowania tego i prowadzenia własnej polityki. I referendum jest po to, żeby wzmocnić polski rząd, żeby pokazać Unii Europejskiej i nie tylko Komisji, ale także innym państwom w Europie, że można prowadzić inną politykę.
Ale myśli
I my chcemy tą inną politykę prowadzić.
myśli pan, że Komisja Europejska naprawdę mogłaby odrzucić taki wniosek Polski, która przyjęła ponad milion uchodźców z Ukrainy?
Myślę, że Komisja Europejska w niektórych swoich decyzjach.
Przecież tam jest nawet sformułowanie dotyczące presji migracyjnej.
Ale czy pamięta pan polityków niemieckich, którzy mówili, że trzeba Polskę zagłodzić? Pamięta pan? A co jeśli przyjdzie, jeżeli dzisiaj jedna z komisarzy, na przykład Ylva Johansson, powie, że trzeba będzie Polskę zagłodzić? I nie, Polska będzie musiała płacić albo przyjmować. I co z tego, że przyjęła? Znaczy ja powiem tak, my nie będziemy świadomie decydować z części własnej suwerenności, którą nam gwarantują traktaty. I o tym będzie to referendum.
Panie ministrze, a może jest tak, jak mówi opozycja, że no, tak naprawdę nie ma żadnego zagrożenia ze strony migrantów, relokacji, tylko po prostu ten temat jest wam potrzebny w kampanii wyborczej do tego, żeby wzbudzić pewien niepokój i żeby na bazie tego niepokoju sięgnąć po polityczne złoto w cudzysłowie.
Proszę pojechać Proszę pojechać do Hiszpanii, proszę pojechać do Włoch, proszę pojechać do Grecji, zapytać się, że jest to sztuczny temat dla Europy. Nie, to jest temat bardzo ważny dla Europy. Problem migracji. Europa jest pod ogromną presją migracyjną. Proszę pojechać, no teraz jest spokój na granicy, ale proszę pojechać do Krynek i zapytać się w Krynkach ludzi, co sądzili o tym, że przez granicę polsko-białoruską wpychano nam nielegalnych migrantów z Iraku, Jemenu, Omanu i z wielu państw afrykańskich i Bliskiego Wschodu.
Ale z drugiej strony, panie ministrze, ale z drugiej strony wydaliśmy...
Czy jest problem, czy go nie ma? Czy jest problem, czy go nie ma, panie redaktorze?
No to właśnie do tego zmierzam. Z drugiej strony wydaliśmy ponad 100 tysięcy zezwoleń na czasowy pobyt w Polsce. I mówimy tutaj tylko o liczbach rocznych.
Nie, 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 panie redaktorze, ale pan się myli głęboko. Pan mówi, powtarza dokładnie to, co powtarzał Donald Tusk, kłamiąc. My żeśmy wydali ponad 100 tysięcy zezwoleń na pracę. Po czym każde takie zezwolenie, które jest pierwszym etapem do wydania wizy, każda taka osoba jest weryfikowana w sensie służb, w sensie konsularnym. I proszę sobie wyobrazić, że co piąta osoba, która dostała pozwolenie do pracy, dostała wizę do Polski. Co piąta. I to jest właśnie jedno z tych kłamstw, które posługuje się Donald Tusk. Jedno z tych kłamstw, które mówi, że nie ma problemu migracyjnego, bo przecież możemy złożyć sobie wniosek i na pewno Unia Europejska, która nas kocha, i Komisja Europejska, która jest przychylna rządowi polskiemu, tak?
Panie ministrze,
Na pewno się na to zgodzi.
Panie ministrze, to ja mam tutaj...
Uwiążmy sobie łańcuch do szyi i prośmy o miskę wody. Nie, panie redaktorze, no nie pójdziemy na takie rzeczy.
Panie ministrze, to ja mam tutaj dane w takim razie. W ciągu 8 lat waszych rządów liczba pozwoleń na czasowy pobyt zwiększyła się prawie pięciokrotnie, z 18 tysięcy do 86 tysięcy.
Ale panie redaktorze, ale to jest liczba pozwoleń na czasowy pobyt w ciągu 8 lat, przepraszam.
Przykładowo, moment. Tak.
To ja panu powiem tak, bo w Polsce jest najniższe bezrobocie.
Przykładowo. Mhm.
Bo polskie rolnictwo, ale chwileczkę, panie redaktorze, ale to my mamy decydować, kto do nas przyjedzie do pracy, a nie będzie za nas decydowała Komisja Europejska, wrzucając nam pewne kwoty uchodźców w ramach przymusowych rzeczy.
A no właśnie, panie ministrze.
To my, nasi konsulowie wydadzą wizy osobom, które tu przyjadą i zagwarantują. Poza tym tak, my będziemy i wydajemy wizy głównie w tych krajach, które współpracują z Polską w ramach readmisji, że jeżeli ich obywatel nie będzie chciał wrócić, to my możemy go wsadzić do samolotu i wywieźć z powrotem.
Tak, ale tutaj z jednej strony mówimy o dziesiątkach tysięcy, a z drugiej strony o dziesiątkach tysięcy pozwoleń na czasowy pobyt, a z drugiej strony mówimy o 2000 w ramach relokacji.
Z tym, że te pozwolenie na czasowy pobyt to jest na czasowy pobyt, a przymusowa relokacja jest na stałe.
Stąd jest pytanie, czy nie... A
To jest pierwsza rzecz.
jaką ma pan gwarancję, panie ministrze, że ci ludzie rzeczywiście po tym czasowym pobycie opuszczą Polskę?
Co roku Straż Graniczna prowadzi 10 tysięcy postępowań readmisyjnych i z powrotem wysyła te osoby, którym skończy się wiza, skończy się pozwolenie na pracę, które nie chcą wrócić do siebie, wysyłamy do krajów ich pochodzenia.
Żadnej.
To jest pierwsza rzecz. Tych przymusowych migrantów, których nam przyśle Unia, nie będziemy mogli zrobić. O, my mamy ich tutaj osiedlić i jest to pierwsza rzecz. Oni będą mogli sprowadzić swoje rodziny w ramach łączenia rodzin. Poza tym nie dajmy się zmieść, jak gdyby omamić tą liczbą 2000 nie wiadomo skąd wziętych. Przez Morze Śródziemne przepłynęło ostatnio 300 tysięcy ludzi.
No tak, ale z tego mechanizmu, który planuje Komisja Europejska, wynika, że do Polski miałoby trafić około 2000, a z drugiej strony mówimy o dziesiątkach tysięcy, których co roku przyjmujemy w ramach czasowego pobytu.
300 tysięcy ludzi. A jeżeli ten mechanizm za chwilę się zwiększy, jeżeli kraje żyzne migracyjne zobaczą, że to jest skutek, że Europa poddaje się temu dyktatowi, natychmiast presja migracyjna na Europę będzie większa. Jesteśmy zwolennikiem innej polityki migracyjnej niż stosują to państwa europejskie. Trzeba wzmocnić granice.
Panie ministrze, czy otrzymał pan jakieś zawiadomienie z Warszawskiego Sądu Okręgowego w pana sprawie? Ja tylko przypomnę naszym widzom, że Sąd Najwyższy uchylił umorzenie sprawy pańskiej, ale także Mariusza Kamińskiego, skazanych w pierwszej instancji i ułaskawionych przez prezydenta. Sprawa została przekazana do ponownego rozpoznania przez Sąd Okręgowy. Czy otrzymał pan z Sądu Okręgowego jakieś zawiadomienie?
Nie, nic nie otrzymałem. Dla mnie sprawa jest zamknięta w momencie, kiedy zastosował prezydent prawo łaski, a potwierdził możliwość zastosowania tego prawa Trybunał Konstytucyjny i więcej nie będę komentował, panie redaktorze.
No dobrze.
Proszę to przyjąć do wiadomości.
Ale panie ministrze, ale czy w takim razie nie uznaje pan decyzji Sądu Najwyższego?
Nie będę tego komentował, panie redaktorze.
Ale nie uznaje pan decyzji Sądu Najwyższego?
Nie będę tego komentował, panie redaktorze, tak jak żeśmy umawiali się przed programem.
No nie, nie, nie. Ja wyraźnie mówiłem, że będę zadawać.